Jakby, tutaj, słuchajcie, jest spora dziura przed studiem. Nie wiem, czy tam, ale chyba jesteśmy w tubach, czy nie? Tam z tyłu słychać sporo.
Wyprzedzamy studio. Lepiej słychać księdza przewodnika.
O, dziękuję. Słuchajcie, tematem w ogóle naszego pielgrzymowania, takiego no nietypowego, tak, bo idziemy sztafetowo, ale każdego dnia będziemy rozważać w czasie naszej czterdziestej jubileuszowej pielgrzymki na Jasną Górę tematy związane z Eucharystią. Powiedzcie mi,
Uwaga, kabelek!
podniesie troszkę uwaga. Kto z Was był na mszy świętej? Tak w ogóle, ręka do góry. No świetnie, czyli mówimy o doświadczeniu, które każdy z nas posiada. O doświadczeniu właśnie przeżywania Eucharystii. Oczywiście z greckiego doskonale każdy z nas wie, że słowo Eucharystia oznacza nieco innego jak dziękczynienie. Myślę, że tu świetnym takim przewodnikiem jest święty Franciszek. Pewnie kojarzycie tego zwariowanego świętego, bo inaczej go nie nazwać można. On po prostu dziękował Panu Bogu za wszystko, tak? Tu tak brat kwiatek, tu brat słoneczko, na pielgrzymkę by się nam nadał, nie? Do wszystkich i do wszystkiego mówiły brat i siostra. Ale oczywiście ja nie żartuję sobie z tego świętego, tylko pokazuję jego ogromną wrażliwość na to, żeby rzeczywiście rozszerzać swoje serducho, to duchowe, poprzez dziękowanie. I teraz ta wdzięczność, ona jest bardzo, bardzo ważna. Zresztą bardzo szybko chyba widać człowieka, który dziękuje Panu Bogu, ludziom, otoczeniu za to, co ma, za to, co posiada, i kogoś, komu zawsze jest mało. Ten pierwszy uśmiechnięty, ten drugi nieuśmiechnięty. Polecę teraz troszeczkę takim mądrym sformułowaniem, mianowicie Sobór Watykański drugi, dokument, dokument Lumen Gentium, czyli Światło Narodów. Tam znajdziemy taki mądry cytat zdań, że Eucharystia jest źródłem i szczytem całego życia chrześcijańskiego. I to słuchajcie, z tego właśnie cytatu, takiego wiecie, co woda wypływa. A proszę, wszyscy widzieli. Cieszę się, że tak się tutaj we wszystkim zgadzamy. E, oczywiście to jest e, niesamowite, kiedyś pierwszy raz widziałem takie źródełko, e, w seminarium w Bagniach byłem, to w lesie takie, słuchajcie, źródełko, które wybijało z ziemi. E, świętej pamięci ksiądz Tadzi Mucha, kiedyś mi to pokazał, to ta forma była takiej tajemnicy odkrycia. I naprawdę pierwszy raz widziałem, bo to wyglądało jak taka gotująca się woda, woda spod piasku ta woda ze źródła się wydobywała. Genialne! I powiem wam, że no właśnie, źródło to początek, tak? No wiadomo, każdej rzeki, strumyczka i tak dalej. Od tego wszystko się zaczyna i właśnie tak samo jest z Eucharystią. No to jest początek, e, zobaczcie, całego naszego życia. Dzisiaj zapoczątkowaliśmy nasz dzień Eucharystią e, i to oczywiście też ma ogromne e, znaczenie.
Co można by przełożyć na Eucharystię, co jest tym właśnie tym duchowym napojem, tak? No, ze źródła też możemy czerpać, wiadomo, wodę, która jest zdrowa. Ostatnio byliśmy na rajdzie teraz wędrownym parę dni z ruchem Młodzieży Salwatoriańskiej. Słuchajcie, no wszyscy, rzeczywiście woda się skończyła, było dosyć gorąco i trafiło się nam, że przy bacówce od źródła ktoś tam właśnie zrobił kranik na wodę, wiadomo, żeby oscypki były smaczniutkie. No to świeża woda i te sprawy. I rzeczywiście tam żeśmy zatankowali. Co prawda jedna z uczestniczek chyba tankowała gdzie indziej, bo później to źródło jakoś się chyba przeczyściło, ale, ale nie, nie, oczywiście nie żartuję sobie z Weroniki. Ale chodzi tu o to przede wszystkim, że no, mamy pewność, że woda ze źródła jest czysta, świeża i no, właśnie taka życiodajna. I teraz co jest w tym porównaniu tym napojem, czy właśnie tą treścią, która nas karmi i poi? Przede wszystkim Słowo Boże, nie? Dlatego zobaczcie, Eucharystię rozpoczynamy od liturgii Słowa. Oczywiście po obrzędach wstępnych jest ten moment z małego ołtarza, z ambonki, tak, ten malutki taki stolik, jakby to nie nazwać, tak. To ambona, piękny symbol zresztą grobu zmartwychwstałego, gdzie anioł wychodzi i ogłasza dobrą nowinę. Tam karmimy się właśnie duchowym napojem. Wiemy, że Słowo Boże jest żywe i skuteczne jak miecz obosieczny, że jest czymś też mocnym, e, konkretnym, ale też właśnie napełniającym nasze serce. I to ciekawe właśnie, czy po dzisiejszej liturgii słowa ktoś z Was to zapamiętał, czy jakiś obraz, jakieś zdanie, jakaś myśl utkwiła Wam e, no właśnie w pamięci, czyli w sercu. Bo jeśli nie, to warto by się dzisiaj zastanowić, dlaczego tak jest. I drugi, e, drugi ten jakby punkt, Eucharystia jest szczytem. I znowu pytanie do wszystkich, teraz będzie trzeba podnieść jednak rękę, mimo że deszcz pada. Kto z Was zdobył kiedyś jakiś górski szczyt? Dziękuję bardzo. Kto nie zdobył górskiego szczytu? Dziękuję bardzo. A kto chciałby zdobyć górski szczyt? Jeszcze raz kiedyś w życiu? Dziękuję bardzo. No wiecie doskonale, że łazić po górach i nie wejść na szczyt, no to tak troszkę jest ten niedosyt, nie? Yy, no my mieliśmy taki niedosyt ostatnio na yy, właśnie na tej naszej wędrówce. Ostatniego dnia szliśmy Pieninami. No i yy, kolejka na trzy korony gdzieś była około dwóch godzin. Yy, no i niestety odpuściliśmy sobie, choć wcześniej na Sokolicy widoki były piękne, ale no niestety taki właśnie lekki niedosyt pozostał. I teraz zobaczcie, porównując to Do Eucharystii, wiemy doskonale, że to jest moment, w którym nasze życie chrześcijańskie właśnie wychodzi na takie wyżyny. Ale dlaczego to jest tak trudno jakby doświadczyć tego szczytu yy, radości, którą przynosi widok ze szczytu? Ja myślę, że dlatego, że zobaczcie, ta Eucharystia jest dla nas yy, trudnym doświadczeniem, bo nie zawsze właśnie na wszystkim możemy się skupić, nie wszystko rozumiemy. To, co dzisiaj też ksiądz biskup Jacek mówił, yy, powtarzał kilkakrotnie, Eucharystia jest tajemnicą. To jest ciekawe w ogóle, zobaczcie, na mszy świętej, pewnie większość z was doskonale wie, yy, kiedy kończy się moment przeistoczenia, są aż cztery różne formy yy, określające właśnie to zakończenie. Najpopularniejsza oto wielka tajemnica wiary, ale są jeszcze wielka jest tajemnica wiary, uwielbiajmy tajemnicę wiary, czy najkrótsza tajemnica wiary. Czyli zobaczcie, że Kościół na Eucharystii sam mówi, że słuchaj, Jasiu tam, Małgosiu, no nie pchaj się, bo, bo nie ogarniesz wszystkiego, tak? Ale z drugiej strony jesteśmy zaproszeni do tego, żeby, no właśnie jak dzieci, nie? Żeby szukać yy, tego prezentu, który ktoś tam ukrył, nie? Że dzieci, zobaczcie, z natury są takie ciekawskie, nie? Yy, ale w dobrym słowa znaczeniu oczywiście. Nie wścibskie, ale ciekawskie. I tą ciekawość w wejściu na szczyt, również ten eucharystyczny, warto yy, w naszym sercu oczywiście rozwijać, ale też tą ciekawość właśnie wykorzystywać do tego, żeby na Eucharystii było łatwiej. I słuchajcie, żeby troszeczkę tutaj już tak może mniej teologicznie, też bardziej biblijnie podprowadzić was, jak dobrze się przygotować do mszy świętej, żeby przeżywać jako, no właśnie, źródło i szczyt naszego życia wiary, to powiem wam, że no, tak jak u cześnika świnie obuchem, tak po pierwszym strzale, tak trochę, wiecie, tak trochę ona jeszcze kuma, ale tak nie za bardzo, tak właśnie mną tąpnęło w niedzielę po Ewangelii, kiedy sobie uzmysłowiłem, że to jest niesamowity przykład właśnie do tego, jak się przygotować do Eucharystii. Pozwólcie, że no tą Ewangelię tutaj słyszeliśmy przed wejściem w ciszę. Ja będę przypominał i spróbuję wam jakby pokazać, jak niesamowicie właśnie Słowo Boże pomaga nam wejść i przygotować się do tego szczytu i źródła naszego życia chrześcijańskiego. Rozdział czternasty Mateusza, pierwszy werset trzynasty mówi tak. Gdy Jezus usłyszał o śmierci Jana Chrzciciela, oddalił się stamtąd łodzią na pustkowie osobno.
I zobaczcie, kontekst w ogóle rozmnożenia chleba, który za chwilę później tam nastąpi, jest taki, że Jezus chce opłakać śmierć swojego y, nie tylko znajomego, nie tylko kogoś, kto był tam ważny, poważany, ale to był krewny, to był bardzo bliski, y, przyjazny mu, przyjazna dusza, tak? No i nie miał takiej potrzeby, żeby kupić wiązankę, pojechać i zaliczyć pogrzeb rodziny załatwiony, ale on rzeczywiście tą żałobę chciał przeżyć na osobności. Tym bardziej wiemy, że no ta zażyłość między nimi była od samego już nawet poczęcia, kiedy malutki Januszek, chrzcicielek w brzuszku swojej mamusi Elżbiety skakał z radości tam w brzuchu, bo Pan Jezus, który był również w brzuszku swojej mamusi Maryi, przyszedł do niego. Także no to w ogóle była niesamowita, można powiedzieć, więź taka przedpępkowa. No i oczywiście to trochę żartobliwie, ale chcę pokazać, zobaczcie moi kochani, jak wielka zażyłość była między tymi dwoma facetami, tak? Dwie, dwiema ogromnymi postaciami Pisma Świętego, czyli Jezusa i Jana Chrzciciela. I kiedy Jezus chciał go opłakać, pomodlić się, no, no tak jak każdy z nas chyba, no przeżyć żałobę, to jest naturalna sprawa, też no, wiemy to z psychologii, co się dzieje dalej? Lecz tłumy zwiedziały się o tym i z miast poszły za nim pieszo. I to jest bardzo ciekawe, zobaczcie, że chyba każdy z nas nie ma taki, miał taki moment, albo będzie miał taki, albo ma, że chce być czasem po prostu sam, tak? Dajcie mi ludzie święty spokój. Yy, chcę być po prostu yy, sam ze swoimi myślami. No taki stan ducha jest, że tak powiem, chyba bliski każdemu z nas. Ale z drugiej strony często oso- o, bliskość jakiejś osoby, która nam jest yy, droga, przyjazna, ważna, może zmienić naszą właśnie żałobę. Tylko pytanie w co? Czytajmy dalej. No ci ludzie przyszli do Jezusa pieszo. No nic innego, słuchajcie, jak pielgrzymka. Dzisiaj się troszeczkę tam śmialiśmy, że wszyscy mówili, że to jest czterdziesta pierwsza. Niewyraźnie mówiąc, to jest czterdziesta pierwsza pielgrzymka oczywiście na Jasną Górę. I każdy chyba z nas, ci co, to jest w ogóle pierwszy raz na pielgrzymce? Jest ktoś pierwszy raz? Ręka do góry? Wow, dzięki, super. Drugi? A kto jest tam trzeci i piąty? Dziękuję. A szósty i dziesiąty? Dziękuję. A jedenasty i tam nie wiadomo ile? Dziękuję. Czyli zobaczcie, myślę, że każdy z was wie, że pielgrzymka, no właśnie tak jak teraz, no jest jakiś tam trud, kosztuje to nas, ale daje ogromny e, taki powiew świeżości nie tylko e, po wymyciu się wieczorem, ale przede wszystkim ten powiew świeżości ducha, który tutaj w tym naszym żywym kościele pielgrzymującym się znajduje. Dlatego można powiedzieć, Jezus nagradza tych, którzy przyszli do Niego pieszo, czyli podjęli ten trud, podjęli wędrówkę.
I to można by powiedzieć, za chwilę dla nich Jezus przygotuje Eucharystię. Za chwilę im połamie chleb. Ale co się przed tym dzieje? Chce ich nakarmić swoim słowem. Jak czytamy dalej, gdy Jezus wysiadł, ujrzał wielki tłum, zlitował się nad nimi i uzdrowił ich chorych. Jezus widzi tych, którzy do Niego przychodzą. Zobaczcie, każda Eucharystia, kiedy my przychodzimy, czasem nie ogarniamy, tak? No jesteśmy zmęczeni, nie wiemy co, jakiś starszy ksiądz jest, no co on gada w ogóle? Niezrozumiałe rzeczy, w ogóle kazanie, matko, przecież to o niczym. Yy, no różnie bywa, tak? No nie chcę tu oczywiście hejtować, ale czasem tak jest. Siostry, troszkę mi przeszkadzacie. Yy, yy, to zobaczcie, co robi Jezus? Jezus lituje się, mówi, no tam Franiu, tam Zuzia, tam, tam Wojtuś, no co ty to w ogóle taki jesteś, taki, taki nieboraczek, nie? I co Jezus dokonuje? Dokonuje cudu, On uzdrawia. I myślę, że podczas tej pielgrzymki to jest bardzo y, mocno wiążące się z Eucharystią, jako źródłem i szczytem naszego życia chrześcijańskiego. Chrystus chce nas uzdrowić, przemienić przede wszystkim nasze serce. Dlatego jeśli ktoś czegoś nie zmieni w swoim życiu na tej pielgrzymce, nie nawróci swojego serca, nie zmieni myślenia, no to o, o tyłek rozbić ten czas, tak? No przemędr coś tam sobie na krokomierzu rekordzik zrobi, tak? Limit kroków dzienny zaliczy, no ale pytanie, co, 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 co z tego, czy o to chodzi? Dlatego zobaczcie, Jezus przed nakarmieniem, yy, przed podzieleniem się swoim ciałem, oczywiście to jest pewien obraz, symbol, na początku uzdrawia, żeby każdy mógł doświadczyć tej Jego miłości i hojności w pełni. Dlatego jeśli nie zmienimy naszego serducha, to na tej mszy świętej, na tej Eucharystii, no to do końca też nie będziemy się czuli tak jak ci, którzy do Niego przyszli, chcieli się z Nim spotkać. Poszli z buta pieszo, żeby doświadczyć właśnie tego, który nie tylko przemienia chorobę w zdrowie, śmierć w życie, ale przede wszystkim przemienia każdego, kto do Niego przyjdzie, bez względu na to, czym, a, z czym on do Niego przylazł. I przechodzimy do wisienki na torcie. Mianowicie zdanie kolejne. Gdy nastał wieczór, przystąpili do Niego uczniowie i rzekli: miejsce jest pustkowiem, pora już późna, każ więc rozejść się tłumom, niech idą do wsi. I zakupią sobie żywności. Nastaje wieczór. Wiecie doskonale, że wieczór to jest taki moment, kiedy no właśnie, uff, Panie Boże, no ale tu się narobiłeś, fajny dzień przeżyłem, no to teraz co? No to teraz według mojego myślenia zrobię to i to. Zobaczcie, jak to jest niesamowite, że my czasem mamy świetny pomysł na swoje życie, który jest beznadziejnym niestety pomysłem na nasze życie. Dlatego jest na Eucharystii Słowo Boże, żeby słuchać tego Słowa, żeby przemieniać się. Zobaczcie, uczniowie nie zapytali: Panie Jezu, co robimy? Tylko słuchaj, Panie Jezu, tu y, teraz tak, ty ich rozsyłasz, my sobie tu idziemy, y, see you. Wszystkim machamy na papa.
I zobaczcie, co robi Jezus. On troszeczkę nam może powiedzieć, no lubi to pierniczyć, nie? No co wy gadacie, potłuczone te moje apostoły, te uczniowie, jak zwykle gadają rzeczy. Nie. Jezus daje im zadanie. Wy dajcie im jeść, jak czytamy dalej. I zobaczcie, jak to jest w ogóle niesamowite, że tu na pielgrzymce również nie tylko mamy przejść etap, nie tylko ucieszyć się tym, że przeżyliśmy Eucharystię, ale na końcu każdej mszy świętej no my słyszymy te słowa, tak? No bierzcie się za robotę, idźcie w pokoju Chrystusa, to nie idźcie w spokoju. Jest kilka alternatywnych zakończeń. Ksiądz Jurek mnie próbował nauczyć. On sam wykorzystuje idźcie i głoście Ewangelię Pańską. To jest jedno z możliwych też alternatywnych zakończeń mszy świętej. I to jest chyba też takie niesamowite, żebyśmy sobie uświadomili, że rozesłanie po mszy świętej właśnie temu służy. Wy dajcie im jeść. Doświadczyliście mojej miłości, doświadczyliście mojego słowa. Nie wszyscy mają taką okazję. Idziecie na pielgrzymce w deszczu, bo w deszczu, ale tym bardziej zobaczcie, my jesteśmy taką elitą, która reprezentuje całą wrocławską pielgrzymkę. Wielu by chciało dzisiaj pójść z nami, no ale tylko ósemka i dwudziestka zostały wyróżnione. Nie wiem dlaczego. No, tylko dzisiaj. Zobaczcie, to jest ogromna odpowiedzialność tego, jak my przeżywamy Eucharystię i czy rzeczywiście też nią dzielimy się i będziemy się chcieli dzielić. Ale co się dzieje dalej? Uczniowie mówią, fajnie, fajnie, pójdziemy, no ale Panie Jezu, no my tak, no nic nie mamy, nie? Ale Jezus pyta ich znowu, na co macie? No i się okazuje, że jednak coś mają, nie? Bo mają e, pięć chlebów i dwie ryby, także trochę tam naściemniali. I troszeczkę ten leniuszek w nas też jest. Dlatego nam mszy świętej ciężko nam jest też przeżywać przeistoczenie, bo Pan Jezus na ofiarowaniu pyta, co możesz mi ofiarować, co masz? A my, no nic, no nie, taka sierotka, nic nie mam. Ale jakby ktoś się tak podpytał, ty, ale fajnie malujesz, tak? Ale fajnie, nie wiem, no coś robisz. My na Forum Młodych, naszym największym spotkaniu wakacyjnym, które niestety w tym roku szlag trafił, w dużej mierze, no wiadomo dlaczego, ale robiliśmy to w innym wydaniu. Zawsze staramy się właśnie rozwijać, pokazywać przede wszystkim talenty poprzez różne warsztaty. I niektórzy też się dziwią, że potrafią albo yy, odkrywają w sobie no właśnie jakąś zdolność. To, że ja jednak coś mam, tak? To, że jednak tak z pustymi rękami, jak niestety w tej może niezbyt mądrej piosence śpiewamy, tak? Puste ręce przynoszę przed Twój w niebie tron. No jednak na tych rączkach troszeczkę coś mamy i warto było sobie dzisiaj uświadomić, że to musi chyba aparat nie padł?
Nie, jest z przodu.
A tutaj, sorry, to się lekko zdziwiłem. E, że zobaczcie, weźcie dzisiaj, ogarnijcie się i nawet zapytajcie kogoś bliskiego, ty, a w czym jestem dobry? Co ja mam? Jaki mam talent? A jeśli nie, to zacznijcie szukać. Z kim? No właśnie z Jezusem, bo dzięki Niemu oni ogarnęli się, że jednak coś tam mają. A nie tak jak kłamczuszkowali na początku, że nie mamy tu nic, oprócz pięciu chlebów i dwóch I co robi Jezus? Jezus każe to nic przynieść do siebie. Bierze w swoje ręce, znowu daje im z powrotem, bo rozdaje swoim uczniom i dopiero oni ten chleb i ryby roznoszą. Dlatego ludzie jedzą tego dosyta. Kochani, jeśli tego nie przyniesiemy właśnie na Eucharystii, podczas ofiarowania, duchowo powierzę nawet, no nie wiem, no swoją malutką rybkę, swoją malutką bułeczkę, jaki może być, nie wiem, uśmiech, dobre postanowienie, jakieś, no właśnie próba zmiany czegoś, co już piętnaście tysięcy razy chciałem coś zmienić, jakiś grzech, jakąś słabość nie wychodziło, ale spróbuj również to położyć na ołtarzu, a, a zobaczysz, że zaczną się dziać rzeczy niezwykłe. On z powrotem ci to odda, ale już w zupełnie inny sposób, żebyś ty się tym dzielił. Teraz zobaczcie końcówka tej Ewangelii, kiedy oczywiście ludzie jedzą do syta. Wszyscy mają pełne brzuszki. Tam pewnie wszyscy później po tej całej imprezie poszli spać i głośno chrapali. Bo się najedli do syta, no i pewnie do domu się nikomu nie chciało iść. Ale zobaczcie, jakie musiało być zdziwienie uczniów, bo przecież nikt o tym nie wiedział, że tylko pięć chleba i dwie ryby. Tylko uczniowie. No ludzie, którzy siedzieli tam w tysiącach, no na Messengerze i na WhatsAppie nikt nie puścił w grupowej wiadomości, że zobaczcie, ile mamy. Prawdopodobnie nikt, nikt o tym nie wiedział. Ba, mało tego, uczniów traktowali pewnie jako półbogów, nie? Chleba nam dają, nie? Rybeczkę. Panie kochane, tak ludzie tutaj pielgrzymom rozdają przy drodze, nie? Czyli na bogato. Ale jakie było zdziwienie uczniów, kiedy widzieli wszystkich najedzonych, a później jakie było zdziwienie wszystkich, kiedy pozbierali te wszystkie resztki i z resztek nazbierało się kilkanaście koszy, tak? Czyli masa, masa, co wydawałoby się na początku niczym. I słuchajcie, ja myślę, że brakuje nam zdziwienia na Eucharystii, tak jak zdziwienia apostołom i zdziwienia tym ludziom. Ja dziękuję Panu Bogu za ostatnie dwa tygodnie. Miałem okazję dwukrotnie zastępować naszego kapelana przy takim zakładzie opiekuńczo-leczniczym. Wczoraj w jednym, bo tam są dwa takie oddziały, słuchajcie, w jednym oddziale jest taki pacjent, no w większości starsze osoby na wózku, który całą mszę świętą, to jest jedyna jakby jego forma możliwej możliwego uczestnictwa mszy świętej, nie potrafi mówić, ale to potrafi gwizdać. I słuchajcie, wszystkie jego odpowiedzi, nawet są w tonacji, odgwizduje, nie? Tam pan dwa, jeden. No i ludzie oczywiście tam nie dużo odpowiadają, a ten na wszystko gwizdże, nie? Znaczy no, w takim znaczeniu yy, no, nie, nie w przenośni. I powiem, na początku oczywiście to wzbudzało to uśmiech na twarzy, ale trochę później, słuchajcie, no, to była jedyna jego forma takiej y, możliwości uczestniczenia w tej mszy świętej, nie? Gwizdaniem. Dlatego nawet jeśli czegoś nie potrafisz, zawsze się znajdzie jakiś sposób. Y, a druga sprawa to myślę, też taki drugi przykład, który miałem dwa tygodnie wcześniej, też w Zolu, ale w innym, w innym miejscu, w innym budynku, tam u sióstr Boromeuszek.
To właśnie przykład na to, żeby na Eucharystii nie wpadać w rutynę. Bo moi drodzy, no tam z powodu kowida też te msze święte no, są w miarę, że tak powiem, sprawne, żeby też ci ludzie nie musieli tam długo przebywać. No i tam wiem też, słuchajcie, jest Alleluja takie śpiewane na, nie na trzy razy ta melodia, ale na dwa razy, nie? No to zaśpiewam Alleluja, Alleluja. No to te, te babcie tam, no wiadomo, już starsze, schorowane, nie wszystkie tam do końca ogarniają tą rzeczywistość. No to tam pociągnęły trzeci raz po prostu z przyzwyczajenia. A ja, a ja dalej kontynuuję już tą aklamację, czyli ten refren po Alleluja. No i tam babcia, taka jedna komentarz, ona nie wiem, czy chciała powiedzieć pod nosem, ale trochę się wymskło na głos. Ze względu na delikatność waszych uszy trochę zniweluję to słowo. Ona tam mówi, on jest porąbany. Ja ze śmiechu nie mogłem później mszy skończyć. Na szczęście ci ludzie chyba też nie usłyszeli, co ona powiedziała. Ale, <laughs> ale często chyba tak jest, że słuchajcie, no my przyjmujemy wszystko jak leci, nie? A takie orzeźwienie czasem właśnie podczas tej mszy świętej, no nie, nie, nie chodzi o to, żeby się rozpraszać, a czasem coś nietypowego, co się wydarzy, powoduje, że zastanawiamy się, no właśnie, o co tutaj tak naprawdę chodzi. Dlatego zastanówcie się dzisiaj, proszę, czy msza święta, na ile jest dla was zrozumiała, na ile jest tym właśnie źródłem, przy którym mogę się napoić, czy szczytem, z którego mogę się nacieszyć, no właśnie, pięknym widokiem, że się potrudziłem i coś osiągnąłem i zdobyłem, ale też zobaczyłem. Bo każda msza święta, żeby ją zrozumieć, trzeba się chwilę natrudzić. Dlatego przychodźcie wcześniej na mszę świętą, poczytajcie sobie może jakiś komentarz, jakieś zdanie dwa właśnie na ten temat, żeby msza święta była dla nas rzeczywistym spotkaniem. To, co jest niesamowite, dzisiejsza Ewangelia, którą rozważał ksiądz biskup na mszy świętej, można powiedzieć, to jest to, co się dzieje po mszy świętej. To jest też ostatnia myśl. Bo zobaczcie, Jezus znowu idzie się modlić osobno. Może chce, jakby wracając do kontekstu, przeżyć tą żałobę po Janie Chrzcicielu, ale z drugiej strony można powiedzieć też przeżywa dziękczynienie po mszy świętej, po tym dzieleniu się z innymi chlebem, nakarmił wszystkich, poszedł dziękować Ojcu. Uczniowie, wiemy, są odprawieni łódeczką i nagle burza Panie Chrzcicielu. No i ten moment, kiedy uczniowie są wystraszeni, kiedy, zobaczcie, można powiedzieć, ta Eucharystia w ich życiu, no nie nadwojowała zbyt wiele, tak? No nie wystarczyło im tej ufności, tej odwagi. I kiedy Jezus przychodzi po wodzie, można powiedzieć, to jest siła Eucharystii, nie? No, będziesz łaził po wodzie, no w sumie tak jak my teraz, nie?
<laughs> Msza święta naprawdę daje tych duchowych sił, duchowych racji na każdy dzień, że wszelkie przeciwności, którym obrazem są właśnie wzburzone fale, będą do pokonania właśnie z Jezusem. A nawet kiedy będziesz się zaczął topić, tak jak Piotr, który odważnie polazł, jak to ten nasz zwariowany i wielki apostoł, to Jezus zawsze wyciągnie pomocną dłoń. Jak śpiewamy w jednej, w jednej z piosenek, tą zmartwychwstałą, z przedziurawioną dłonią od gwoździa, który przybił tą dłoń do krzyża. Także każda Eucharystia to spotkanie ze zmartwychwstałym. Tego wam życzę. Doświadczajcie tej radości, szukajcie i pogłębiajcie waszą wiarę właśnie w tego, który również towarzyszy nam każdego dnia, a szczególnie w Eucharystii, szczególnie w tym momencie. Amen.
Dawaj tu jednego.
No nic, słuchajcie, miał być mądry, wyszło długo, także przepraszam. O, ale może komuś coś zostanie, nie? Minęła, słuchajcie, godzina dwunasta. Także otwórzmy sobie tą południową.
Jeszcze buty. Bo żółte.